200 g cebuli i 400 g pieczarek drobno pokroić. Na patelnię wlewamy 2 łyżki oleju i łyżkę masła. Roztapiamy i wrzucamy cebulkę do smażenia. Kiedy cebulka nam się zeszkli, wrzucimy pieczarki i będziemy smażyć, aż odparowuje woda i pieczarki ładnie nam przyrumienią się. Cebulka ładnie się zeszkliła, dodajemy pieczarki. Doprawiamy szczyptą soli i szczyptą pieprzu. Dokładnie mieszamy. I zostawiamy do wystudzenia. Do 300 g majonezu wciskamy 3 ząbki czosnku i wymieszamy. Przygotujemy taki majonez czosnkowy do smarowania. Odstawiamy. I teraz tak, 200 g ugotowanej marchewki ścieramy na drobnej tarce. Kawałeczek marchewki zostawiamy do dekoracji. Na marchewkę wykładamy łyżkę majonezu. Teraz tak, mamy 400 g ugotowanego mięsa kury. U mnie akurat udka kurczaków. Wczoraj ugotowałam. Drobno pokroić i druga warstwa będzie tego mięska. Łyżka majonezu. Na to puszka kukurydzy. Wyrównujemy. Znowu majonez. O Jezu, puszka groszku i majonez. Przepraszam.
I teraz tak, tutaj mamy ugotowane 6 jajek na twardo. Zdejmujemy oddzielnie białka, oddzielnie żółtka i ścieramy jajka na tarce. Na to wykładamy pieczarki usmażone i wystudzone. 3 kiszone ogórki drobno pokroić i wykładamy na pieczarki. 200 g sera żółtego ścieramy na drobnej tarce. Na ogórki wykładamy łyżkę majonezu, na to żółty ser, znowu odrobina majonezu i ścieramy żółtka. I do reklamóweczki nabrałam łyżkę majonezu, ścinam kącik i chcę takie esy, floresy porobić dekoracyjne. I z białek złożymy kwiatuszek.